Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, ze mną jest Bobix.
Hello!
Patrzcie, nowego skina ma, już nie jest Bob budowniczy, jest Bob...
Ah! No a jak?
Bob... Y, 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 Farmer?
E, e, no właśnie, trzeba wymyślić, trzeba wymyślić. Jaki farmer, ja jestem paką, tu chustę, o proszę.
No.
Kask dalej mam, tylko że zmieniony kolor, żeby pasował tutaj.
A to jest kask. Bo ja myślę... Wiesz, no, no, no.
Znaczy to jest kapelusz, to jest kapelusz, ale no ma funkcję kasku.
No właśnie. Właśnie miałem powiedzieć, że tutaj chusta, wiecie, gangsta, kapelusz, że mafiozo, wiecie, z, z ubiegłego wieku, nie? A tu nagle farmer.
<laughs> No jeszcze kowboj tutaj, o.
Ale nie, jest spoko, jest spoko. Myślałem na początku, że ktoś nam na działkę wbił, to działkę zablokowałem <laughs> i nagle wszyscy piszą, że mam działkę zablokowaną, a to po prostu był Bobix, a już zap zap nagle zapomniałem komendę, jak działkę odblokować. Także na, na, na dzisiejszy odcinek będzie zablokowane. I tak, takie rzeczy. Słuchajcie, mam ważną, bardzo ważną informację do przekazania. Czy jesteś gotów na tą informację, Bobix?
Y, Jestem gotów, jestem gotów. No, no, no.
Bobix jest gotów na tą informację. Tak naprawdę to zmyśliłem i nie mam takiej informacji, <laughs> ale Bobix ma za to wam do pokazania, co dzisiaj na live'ie na kanale Bobixa zrobił.
O. No o, to co trzeba pokazać.
No.
No to tak, o, no to pierwsze co zrobiłem, to tutaj patrz, to. Bo cała skrzyneczka jest prze, przepełniona jest, cała przepełniona.
O ty, mamy dwa lejki. Mhm.
Przypał był. No ale, no ale patrz, tu.
Dobrze. Ja bym to inaczej, Bobix, zrobił. Wiesz jak?
Jak?
Bym postawił o tutaj na tym skrzynię i, i, i na tym lejek.
A, no też tak myślałem, ale to na szybko tu zrobiłem, bo wiesz ile my tu mieliśmy ludzi, wiesz ile tu ludzi przyszło?
No.
My tu mieliśmy y, pielgrzymkę z Jezusem, nawet Jezus też nas odwiedził.
Nie wiem. Nie, nie, i koniec, koniec wszelakich, wszelakich ludzi o, o mocach na naszej działce. Ja, ja podziękuję. Ja, ja tu się cieszę, że mój pokój w ogóle funkcjonuje po ostatnim odcinku. Jeśli nie oglądaliście, to polecam, bo były wybuchy.
Ja też się bałem, ja też się bałem.
Mocne wybuchy i to nie w Minecrafcie. Miniaturka sugerowała Minecrafta. Nie, nie, nie. To się działy grube dymy u mnie w domu. Tak. Po tym jak odwiedził nas, kurczę, no nie, nie, już koniec.
Było grubo.
Kończymy ten temat. Działka zamknięta, <laughs> wypraszamy. Dobra, no to pokaż, co tu jeszcze dzisiaj się pozmieniało.
No to tutaj, tu jeszcze ja zrobiłem schodków, bo się tutaj yy, pozmieniałem w domu. No to pa, tu takie wejście jest elegancko, hop, wchodzisz.
No, trochę, trochę zarosło jakimś tym mchem, ale dobra, dobra.
No.
Wchodzimy. O, jak tu są cegłówki postawione.
I pyk, i cyk.
Znaczy nie cegłówki, no wiesz, o co chodzi.
Jeszcze nie, jeszcze wiesz, nie dokończyłem tutaj, bo to jeszcze muszę tu...
No widzę, bo, bo ciemno tutaj na przykład, kurczę, nic nie widać, zaraz nam tu jakiś creeper wleci, to tutaj teraz będzie się działo, nie?
Tak, tak. O.
Uuu, jak tu szkło jest. <laughs> Widoczek, no, no. To widzę, że się nie obijałeś. O, tu, tu dobra, nie, nie widziałem, nie widziałem.
O! <laughs>
<laughs> To kurde, normalnie kolumna już podtrzymuje nam. Kurde, kurde.
No, że się nic nie zawaliło.
Bobix tutaj działał. Jak nic. O, a tutaj zobacz.
Elegancko.
Tu będzie, tu, tu będzie, tu będzie, dobrze, dobrze.
Yy, no bo tu jeszcze, tu, tu jeszcze coś będzie. No.
Bardzo mnie to cieszy. Dobra, czy coś tutaj jeszcze, jeszcze się zmieniło?
Yy, nie, nie, nie. Już się nic nie zmieniło w sumie.
Ale tych schodów nie było na przykład, o tutaj. Prawda, tutaj nic nie ma, ale ich nie było. Jest tu ciemno, to trzeba oświetlić, żeby nam się tutaj nic nie spełniło, także, także będzie zadanko.
To nie było i, i tutaj w sumie... O to oświetlę. I tutaj w sumie też nie było, bo tutaj też trochę zmieniłem.
O, tu podłoga powstała, dobrze, dobrze.
Ale też jeszcze, też jeszcze nie dokończyłem.
Mhm. Słuchaj, bo mi tutaj do nas przyszedł na inspekcję.
Jak to? Inspekcja. No.
Bo tutaj by inspekcję miałeś tutaj jakiś czas temu.
Mandat.
Inspekcja nic nie zauważyła, ale przyszedł donos od, od sąsiada. Sąsiad widział, że tu w pewnym momencie była dziura. Na wylot.
Tu żadnej dziury nie było na wylot. Tu nic nie było, żadnej dziury.
Ale taki donos przyszedł pod, pod moim raportem, znaczy się jak ktoś nie kuma odcinkiem z inspekcji, pod moim raportem widniał donos, że tutaj była dziura.
Nie, to niemożliwe, niemożliwe. Patrz, to jest wszystko szczelne, wszystko szczelne, że tu... Wszystko jest szczelne, nawet wiatru nie ma.
To masz szczęście. Na szczęście tutaj żadna kropelka nie spływa. To dobrze, dobrze.
No.
Dobrze, to, to, to inspekcja zakończona. Świetnie. <laughs> To, to w takim razie, że tutaj inspekcja została pomyślnie, że tak powiem, ogarnięta, to pan inspektor z działu inspekcji budowlanej numer jeden w, w, bro, w Brodatych, na Brodatych, przyznaje nagrodę, bo to była pierwsza inspekcja pomyślnie zrobiona, także wracają do ciebie grabki.
No, jest elegancko. O. O, mam grabki, no i elegancko, no to teraz aż, aż sobie, o, jak, no, elegancko grabki są.
Zwrot, zwrot podatku poleciał. Tak, grabki są, a ja, a ja wracam do brzytwy.
Pa jak mi pasują, pa jak mi pasują. Styl farmerski, niech ci będzie, ale pa. <laughs> Jest, mam widły, widły grabki, bo cię poszczuję, jak mi będziesz czereśnie kradł.
Proszę bardzo, proszę bardzo. <laughs> Kurde, dostał ode mnie już. Już chce mnie poszczuć. Tylko nie zepsuj.
<laughs>
Nie zepsuj grabek, mają mending, także pamiętaj, żeby na nich expić. To wtedy się naprawiają.
O, elegancko. A mamy sąsiada, widziałem, że mamy sąsiada.
E, gdzie?
Patrz, chodź, idziemy tędy.
Dobra, dobra. Okej.
Ale, ale się zdziwisz, tutaj to... tu.
Właśnie, jeśli lubicie naszą super serię z Legacy, zostawcie łapeczkę w górę, dziękujemy. Je, jeśli tym bardziej lubicie naszą serię, zostawcie koniecznie komentarz. Jeśli nie macie pomysłu na jakikolwiek komentarz, to po prostu napiszcie w komentarzu.
E, cze, e, pomocy, pomocy, bo mi się coś stało.
O, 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 wyszedł, wyszedł, wyszedł. Dobra, słuchajcie.
No. Tu mnie coś zjadło.
Yy, to ten, bo o czym, o czym ja to mówiłem? A o komentarzach, że, że jeśli coś tam nie wiecie, jaki komentarz napisać, to napiszcie dziki piasek, który zablokował Bobixa. Po prostu dziki piasek.
I patrz, i chodź, i tutaj ci pokażę.
Dobra, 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 dobra.
Tutaj to trzeba parkurem trochę zrobić, elegancko, ale pa, już widać.
Patrz, patrz, ja to już widzę, ja to już widzę, co tu się dzieje.
Pa, już widać.
Mamy sąsiadów.
Hop, hop. Elo sąsiad tutaj, yy, Ja wyciągnę grabki, bo w razie czego tutaj wiesz, po sąsiedzku trzeba uważać.
Siemanko. <laughs> Dobra. <laughs> Okej. Hejka, witaj na Thumb Girl, moi sąsiadzi. <laughs> Sąsiadzi.
O, sąsiadzi, to no, to my, to my.
To Vertez i Bobix, pozdrawiam. To nas. Ty, ty, ty.
No, krócej.
O kurde, zostaliśmy namierzeni. Dobra, <laughs> dobra. Mamy, patrzcie, patrzcie.
No, tutaj.
Tu powstaje domek. Pierwsza ściana jest, druga być nie musi.
O, elegancko.
Kojarzy mi się z tym, to z czymś, ale nie powiem.
<laughs> Tutaj jeszcze trzeba by było, tutaj trzeba by było, chyba będzie jeszcze ścinał tą górkę czy coś, bo tak się będzie on taki
<laughs> Ale dobra, dobra. Tak, tak, tak. Nie, nie pomagamy oczywiście, bo tu kuboid stoi, także nie możemy pomóc.
No.
Ale normalnie e, mamy tutaj e, som, sąsadziów, sąsadziów, jak tutaj jest napisane.
Sąsiadów.
<laughs> I tutaj ktoś jeszcze.
I to centralnie, patrz, bo ledwo wychodzimy, ledwo wychodzimy stąd i tu już jest, o, witaj na działce.
Tak, tak.
I tu też jest drugi sąsiad.
Pyk, od razu, jedna kratka, no nie?
Czekaj, wkradnę mu się, czekaj, wkradnę mu się na, na, na żywopłot.
Dobra, bierz grabki, bierz grabki, ja biorę brzytwę.
Biorę, biorę grabki tutaj.
Dobra. Ile sąsiad? Ty, on ma garaż, on jakiś samochód planuje kupić. Kurde.
O nie, ja nie wchodzę, nie, o, o nie, ja nie wchodzę, patrz ile, nie, bo pa ile tam jest psów.
Ale patrz, ma wyjście, ma wyjście, możemy wejść. Pa, trawa mu nie rośnie, beka. Ej, beka, trawa mu nie rośnie.
O,
<laughs> Silk Touch będzie potrzebny.
nie no, ja się boję, jak mi, jak mi, a, jak mi Azor w nogę uszczypnie.
Pa, pa, tamten Azor ma płonący ogon.
No właśnie, nie wiem co to jakieś.
Co się dzieje, ty? Czekaj.
O,
Ja mam, ja mam pomysła. Przejdźmy dookoła.
o, o.
To nas pieski nie, tutaj nie dopadną.
Tabliczki nie ma, że dobiega w pięć sekund.
Ej, dziwne, bo tutaj są takie puste ściany bez niczego. Ktoś we mnie strzelał.
O, o, możemy wejść.
Słyszałem strzały. Ty on.
Patrz.
Okej.
O się, o się wystraszyłem.
A się wbiliśmy. Czekaj. Ta ochroniarz? <laughs> Panie, tu jeszcze się to robi. Ej, czekaj. A, tu zamknięte, to nie wejdziemy. Ale sąsiad. On ma tu kuboida w ogóle?
O, o, psy, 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 psy.
O! Ma kuboida, dobra, dobra, dobra. Tak ma kuboida, to się nie wbijamy. Słuchaj, słuchaj, musimy uciekać, musimy uciekać, bo tu jest kuboid.
Uć, uć, uciekamy, uciekamy.
Tylko musimy znowu koło psów przebiec.
Nie dogonią nas. Dobra, uciekamy.
Upa. Dał. <laughs> Dobra.
O, i salto zrobiłem. To elegancko.
Okej, możemy już być normalnie. Już nas nie słyszą. Super.
No.
Także no, mamy sąsiadów pustynnych. Mam nadzieję, że to nie jacyś e, pustynni wojownicy i że nie będą nam tutaj najazdów robić. Miejmy taką nadzieję, bo jak będą robili najazdy, to Bobix robimy wyrzutnie T N T. E, ja odblokowuję wtedy T N T na serwerze i, i strzelamy w nich tam.
Z grabków. O, o, o.
B- będą mieli domek.
Tak zrobimy, będzie. Będą mieli.
Będą akcje. Grube akcje.
O.
Hop. Dobra, wracamy do siebie.
No.
Okej.
Wziąłem na swoje tutaj. Ale patrz, co?
No to fajnie, odwiedziliśmy sąsiadów tutaj, bardzo miło. Bobix tutaj pokazał co i jak. Dobra, Bobix, bo ja tutaj miałem tutaj pomysłów na domek szukać, ale stwierdziłem, że ja zrobię domek w jakimś stylu i, i, i ci może się nie spodobać i, i się pokłócimy i koniec serii. Ja tego nie chcę, bo, bo nam się tutaj fajnie gra. Kurde, muchy latają znowu, idę, idę spać.
O, Jezu, się wystraszyłem muchy. Są z grabków, z grabków.
Nie, bo stracisz grabki.
Jak? Jaką uderzę?
No bo mogą nie trafić i polecieć gdzieś.
Ale to spadną.
Daleko.
Patrz, patrz, trafię.
No, nigdy nie wiesz gdzie. No, no, dawaj.
Czekaj.
No, no, no.
Tylko niech ona nade mną podleci. O, tu mucho. O, o jak z grabków dostałem!
Ło!
O!
Ło! W locie rozwalił.
Aż achievement dostałem.
No właśnie miałem mówić, że za to powinien być achievement.
<laughs>
O nie.
O, ale poszła. No, pogromca much.
Co zrobił? Nie. Halo, halo.
No, teraz mi żadna mucha nie straszna.
Dobra. Co za agent. Agent z Teksasu normalnie. Dobra, to ten, to zanim miałem tutaj domek zacząć wstępnie rozkminiać, to chciałem zapytać, w jakim chciałbyś stylu?
No, no.
Czy to bardziej tak, tak po staremu, czyli wiesz, tam drewienkę i tak dalej, czy bardziej jakiś modern? Aczkolwiek modern w tym miejscu nam nie pasuje, szczególnie patrząc na to, że tam tą jaskinię taką tworzysz.
No właśnie by nie pasował modern, tak bardziej właśnie drewienka, coś takie, coś takiego właśnie też starszego, nie?
Drewienkę. Dobra, czyli drewniany domeczek jakiś, taki fajny. Czy ma być wysoki, czy, czy ma być duży i wtedy teren trochę tutaj rozwalimy? Bo wiesz, bo jak nie wysoki, to będzie cienki, ale, ale znaczy no, jak nie będzie wysoki, to będzie duży, taki, taki, taki objętościowo tutaj, a jak, jak, jak ma być wysoki, to to się nam tutaj zmieści nawet.
Yy.
Hm. To byłoby ciekawe.
No można trochę go tutaj poszerzyć, będzie można trochę tu poszerzyć gdzieś i zrobić taki większy trochę.
Mhm. Dobra, dobra, dobra. To mi...
O, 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 o.
A mniej więcej jakie drewno? O ty.
Chodź tu, mucho.
Czekaj.
Zaraz ją upoluję.
Pa, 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 leci, leci, leci.
Chodź, chodź, mucho, chodź, mucho.
Pana slow-mo leci, masz szansę, masz szansę. <laughs> O, jak w ryj.
Masz ty! <laughs> O, nie trafiłem! Dobra, da, oddawaj grabki.
O! O, spadły. <laughs> Beka, jakby ci w ciebie trafiły i cię ubiły, to, to, by, to by było dobre.
No spadają, spadają. Ale patrz, uciekło, uciekło, one boją się grabków. O, dobra jest i...
O, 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 o. Ty jak... O, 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 patrz, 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 patrz. Czy będzie trafienie?
No, tutaj po...
Uuu. Dobrze. <laughs> On się tak skrada na dół, no nie? O, grabki gdzieś poleciały.
O! Tutaj spadną.
<laughs> Znowu prawie...
Prawie dostałem nimi, dobrze.
<laughs>
<laughs>
Tu uważaj, żeby te grabki, wiesz, przeżyły to, no nie? O!
O, o, one się w ogóle nie kończą, te grabki.
O! No bo to mending ma, wiesz? Chyba. Zobacz, czy ma mending.
No, mam ending.
No mending to jest coś takiego, że jak zdobywasz expa, to się naprawia.
O.
O ile trzymasz w łapce, albo masz nałożone po prostu gdzieś tam na sobie. To wtedy się tak dzieje.
O, pogromcą sąsiadów jest.
Kurde. <laughs> Noc dopadła i Bobik szaleje normalnie.
No, elegancko.
Ja, ja, ja nie wiem. Ja nie wiem jak ty... Co, co ty tak minisz?
Tu treduję przed sąsiadami, jak mi sąsiad ten, to ja tak o i go... Dobra, to muszę pobiec, poczekaj. O, wracają do mnie, pa!
Co ty godasz?
Patrz, rzucam.
Czekaj, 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 czekaj. Stań tak, żeby cię, cię było widać. No.
A!
To jak w God of Warze najnowszym, jak Kratos tym rzucał lewiatanem i mu wracał.
No, sztuczki. O! Pogromca sąsiadów.
<laughs> Dobre, dobre. <laughs> Bumerang. Musisz nazwę zmienić, bumerang. <laughs>
Grabki bumerang.
No. Ej, to spoko, jak coś takiego jest. Luźno, luźno. O, tu mi trzcina urosła. Dobra, ja tam wolę się nie zajmować, bo ostatnio mi jakaś klątwa dopadła, gdy robiłem farmę.
No, tutaj jakie uprawy ładne.
To było złe. <laughs> Zresztą dostawaliśmy komentarze, znaczy ja dostawałem, że Vertez tutaj Bobik zbuduje, a ty tylko farmę robisz.
<laughs>
Ej, kurczak nam tu jakiś przyszedł. Dzień dobry?
Ale uciekł chyba stąd.
Nie, nie mógł uciec. Chyba że otwierałeś. Nie, no są trzy tutaj.
Nie.
Czy to jest jakiś nowy?
O!
I dzień dobry, ja tutaj mam dla pana złą wiadomość. Zajęte.
Ale tutaj mamy pa ile nowych rzeczy. To może będzie coś już na budowę domku będzie się przyda.
Znaczy ja tutaj właśnie widziałem, może nie tutaj, ale w blokach, że mamy, mamy parę staków drewna.
Shulker boxy.
Już pokazuję. Mamy trzy...
O patrz, tu co? O, ale mamy łuk jakiś.
Czemu to się ze sobą... Aha, bo to jest jungle. Dobra, mamy trzy i prawie... Nie, o, tutaj mamy jeszcze. Pyk, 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 pyk. Coś takiego. Mamy jeszcze więcej tych logów. Nie, to mamy cztery.
Ej, mamy włosy z brody Merlina.
O, to ładnie, to ładnie.
Dostałem.
To możesz sobie kupić coś za to.
trzydzieści pięć.
Uuu, ładnie. Może z dzisiejszego happy hour co było.
Nie, może.
Dobra, mamy cztery staki bloków e, drewna. Nie wiem, czy to by nie było za mało, jakbym chciał jakiś epicki projekt tutaj odwalić. Abym chciał. <laughs> Także, także myślę, że po prostu będziemy musieli pójść w wyprawę e, po drewno.
Cztery staki drewna? No raczej. To ono najlepiej. Chodźmy wyprawę po drewno. Bo to cztery staki to mało, to szybko zejdzie.
Tylko widzisz, tutaj... Mhm. Tylko że tutaj mamy właśnie takie niezbyt drzewka dobre. Także to będzie nie teges. Ale wiesz co, bo tak kurczę patrzę, to już, to jak teraz byśmy poszli w wyprawę, to będziemy mieli za długi odcinek, a to, to jest na tygodniu, bo wiesz, no środa, wtorek, środa odcineczek, no nie, tak zwany.
No, no.
Eee, to, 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 to będzie przypał, ale mam pomysł na to drewno, <laughs> słuchaj, to będzie, to będzie epickie i to, to w sobotę byśmy zrobili, także w sobotę sobie pójdziemy wyprawę po drewno, znajdziemy Słuchaj, super, super sposób. Znaczy, znaczy no, ja, ja znajdę super sposób na drewno i zdobędziemy go więcej niż myślisz. Co ty na to?
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, także można w skrócie powiedzieć, że dzisiejszy odcinek to był taki właśnie, żeby pokazać, co tutaj Bobix zrobił.
O, ciekawe.
Pokazaliśmy, że mamy sąsiadów.
Co nowego?
Bobix dostał tutaj też prezencik właśnie, dostał grabki, jest Bobix e, szczęśliwy, także jak najbardziej, słuchajcie, coś się tutaj dzieje co, i, i jest, jest generalnie fajnie, także widzicie, warto do Bobixa wbić, zasubować, bo Bobix miał dzisiaj live'a i podobno tutaj był chaos, bo było bardzo dużo ludzi.
Sąsiadów mamy. No, tutaj wiesz ile osób było, to domówka aż się jakaś kręciła. W ogóle ja nie wiem, jak oni mi we, oni weszli do domku do nas.
Co ty gadasz?
No normalnie tutaj, ja miałem zamknięte, ja to zamurowane miałem, zamurowane miałem.
A mogli perełkę rzucić.
Oni jakieś kwiatki, oni jakieś kwiatki mieli.
A to ci tuchy. A, tak, tak, tak. Jak, czekaj. E, czekaj, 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 czekaj. Z- Zrobię nielegalną rzecz, ale, ale tylko żeby Bobixowi pokazać, bo Bobix nie w temacie.
Ja mam te kwiatki, ja mam te kwiatki.
A, dobra, dobra. No, bo to jak jesz, bo to jest ogólnie z Endu. Z, mia- z miasta Endu.
O, tu są.
Generalnie jak to zjesz, to cię teleportuje tutaj kawałeczek.
O, takie o. Co to było?
<laughs> No co to mucha?
O, Jezu!
Uuu, poleciało.
O, wrócą, wrócą.
O, ping.
O!
Dobra, to czekaj, tutaj jemy kwiatki.
No.
Czekaj, czekaj, czekaj. Owoc pro dla Verteza. Ty moje owoce tutaj kitrałeś?
<laughs> To, to tutaj były.
Dobra, to to jemy na... Czekaj, dawaj, ustawimy się. Dawaj na balkon, zobaczymy, gdzie nas z balkonu tepnie. O, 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 tutaj. Znaczy no, na tarasik, na tarasik.
Okej.
Zobaczymy, kto gdzie poleci. Gotowy?
Dobra. No.
To trzy. Dawaj, dawaj, patrz, patrz, patrz. Patrz na mnie, patrz na mnie. Trzy, cztery.
No.
O!
E! <laughs> O, w tym serwisu.
O ty!
Ty, jakie?
O ty, o ty!
Bajera.
Kurde. No nieźle, no nieźle. <laughs> Także chciałem zrobić z tego jakąś konkurencję, ale byłby remis, także dobrze, że tego nie robiłem. <laughs>
<laughs> Konkurencja. No to remis.
No. Ale to w sumie, no, kurde, przed takim czymś będzie nam trudno zamknąć domek, bo będą to jedli i nam wbijali, no nie?
Trzeba zrobić grubsze ściany.
Kurczę, to ja nie zrobię jaskini śmierci, bo będą cheatowali. <gasps> O, to przypał. To przypał. Będzie trzeba to jakoś rozkminić. <laughs> Pojedynek na to. Aha, już nie mamy więcej. No, no cóż, no trudno. A nie, tutaj mamy, tutaj.
Mamy, tu jest.
Okej. Spoko. Jak będziemy się chcieli do sąsiada wbić, to wiemy, jak to zrobić.
Tu jeszcze mamy, o.
Zarąbiście.
O.
O, zbrojki tutaj mamy. Fajnie, fajnie.
Tu nawet jakiś kwiatek tego mamy, że można posadzić.
Mm, no tak, tak. Dobra, to słuchaj, Bobix. Ja tutaj kończę odcinek, także dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie.
Dużo opeczek.
Pamiętajcie, że w sobotę będzie kolejny odcinek, także zapraszamy w sobotę rano na i transmisję z Legacy kolejną. O!
O.
Poskakałem po kamerze, a dalej działa. Dobra jest, no nie? No. <laughs> To ten, wbijajcie do Bobixa, wbijajcie do mnie. Tyle, na razie, cześć. Hej, hej!
Hej, hej.
Cześć!